Siema mordy, z tej strony Norek, jestem Zalech.
Cześć!
<laughs> W ogóle wstęp jest drugi, znowu nagrywamy, bo lobby się spieprzyło, wywaliło mi Lola całkowicie, przestał działać i nasz...
The moon also rises.
Przez Norka.
Przez nie wiem co. Mój komputer ma dzisiaj jakieś humorki dziwne.
They could not
To Norka komputer.
To mój komputer, siemanko.
break me.
I ogólnie gramy sobie duo y, razem, dawno nie było, ale na innych kontach. To jest Silver dwa.
Wiem, że chcecie to duo.
Jest, <laughs> jest, jest, mam tutaj serię do Silver jeden, więc sobie z...
Embrace the night.
Wiem, że chcecie.
Zamknij ryj! I sobie w ogóle gra Zalech na koncie Zaprzała, którego powinniście kojarzyć jako tako, nasz top laner.
To Blamer.
I na nim sobie zagra dzisiaj Zalech.
I speak only truth.
Na jego koncie w sensie, nie na nim.
To Blamer.
W ogóle poszedłem z Flash Heal, nie wiem, jak to wyjdzie, bo nie mogłem już nawet zmienić, bo mi przestał działać w ogóle LOL w lobby, a nie chciałem dawać zamknij program, bo by wywaliło całkowicie i dostałbym luza w serii.
Follow no false light.
Więc nic już nie zmieniałem, ale runy masterki powinny być ok. Oby.
Poszedliśmy z Dorian Ringiem. Ładnie.
Dzięki, stary.
Odważnie.
Ty też.
They would not listen.
<laughs> Co? Czemu ma napotki?
No, bo robię reda. Potrzebuję many. Patrz, już nie mam many.
Straciłem wiarę właśnie w Zalecha. Nie dość, że w ludzkość, to Zalech.
No właśnie, tak, tak się gra, nubie.
Tak się, kurde,
I will be heard.
kisi ogóra.
Twoją mordą. Nie poważnie się, jak zaczynasz od razu, to musisz mieć przynajmniej jeden albo dwa. A że tutaj są chujowe.
Co ty, no pójdziesz zaraz po blue i masz. Dobra, to ci nie pomagam, lol.
Patrz, no zaraz pójdę.
I cannot turn back.
Jak zrobię sobie wilki i tak dalej, halo, halo. Jeszcze wpadnę na, na mida.
Kupa tam. Zapomniałem, że to silver, dobra. Tutaj możesz sobie wziąć jakąś tam potkę na, na manę w dżungli.
My eyes are open.
Czekaj, pójdę na ich reda. Zobaczcie, go zjadłem.
Eee, Xina mają, no to będzie ci bardzo wciąż ciężko.
A jak on z blue zacznie, to myślę, że ten red przeważy to.
Chosen of
Przeważy to starcie.
Yeah, ała. No dajcie mi drugi. Dajcie mi szósteczkę.
A co?
Jestem prawie jak Akali.
Lux też ma na potkę.
They lead me no.
No bo jest słaba.
Czemu? Patrz, nie zaczął jeszcze.
O Jezu, nie mam pasywki. O kurde.
Ja to zwarduję.
They would not listen.
A wbiję na mida.
No właśnie <laughs> zwardowała. Tam jest ward ogólnie.
My eyes are open.
O, o dobra. No tak, tak może być. <laughs> Podziękował.
No nie, on robi.
Co?
Nie wiem, co robi.
O, red.
Embrace the night.
Kurwa, zrobił.
Follow no false light.
U.
Go?
On tu jest jak coś.
Okej. O, jest.
They could not break me.
Ała. Jakie to jest ścierwo. <clears throat> On myślę, że tutaj dalej jest.
Tu chuj mu w dupę.
<laughs> Chuj ci w dupę, stary.
Dusk approaches.
Ja tu nam idzie. Okej. siedemnaście do piętnastu, no w sumie jeszcze nawet wygrywam.
I speak only truth.
Oxy na topie.
No pierdolę.
No tak. Nowy Xin jest po prostu O P.
Mówię, żebyś go zbanował.
The moon also rises.
Co?
Oj, ale lagi. Troszeczkę mnie ladży. No dobra, czekamy do szóstego w takim razie.
I will be heard.
Na razie kupę zrobię co najwyżej z tą Lux. Jezu.
Ciekawe, czy będzie tego tak składał, że po, pod ten, pod atak speeda i botrka.
Chosen of the moon.
Zobaczymy.
No jeśli tak zrobi, no to siemanko.
To będzie mocne.
I cannot turn back.
Mordo, jakby za to na mnie flesza nie ma, nie?
Okej.
S S, ale.
Ja podjeżdżam nią.
To podjeżdżę. Ja mogę nawet się flashować, chociaż jej raczej nie zabijemy, bo mam, nie mam, nie mam Ignite'a, ona ma barierę.
I speak only truth.
Znaczy... O, Xin tutaj! A!
Czekaj.
They could not break me.
Tutaj bot, halo? Jakie sniki akcje.
Gdzie ona jest?
Chosen of the moon.
Dobrze. Lecimy dalej, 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 dalej. Trafiłem ją.
My eyes are
No i o to chodzi, to jest, to jest nasze duo, powraca.
Wezmę go!
<laughs> Dobry. Boże, jak wyorani. Widzisz, to ten heal jest fajny, strasznie.
No spoko jest, ale kurwa to ten Shaco też jest spoko.
Dusk approaches.
No.
Ja sobie nim zacznę grać chyba jeszcze raz.
Ale on jest strasznie sytuacyjny też właśnie. Jeżeli ci na początku fajnie pójdzie, to G G jest już. Ale jak ci kupowa to pójdzie, to też jest G G. Tylko że nie dla ciebie, tylko dla nich.
This is necessary.
Ojoj. Okej, S S Mid w takim razie. trzydzieści pięć do dwudziestu siedmiu jest znośnie.
They would not listen.
Kto ma pinga? Tarik, dwa tysiące pingów. I show no mercy. Dobrze, że nie, nie puściliśmy go w końcu. Nigdzie indziej.
Bo myślę, żeby mu to nie pykło. O, nice. Od razu rushować tego? Zonie? Chyba tak się robi.
Od razu? No dobra.
Tak sobie właśnie myślę.
Nie.
Zobaczymy.
Follow no false light.
Ty, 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 ty. A będę miał... Chociaż kurde. Niech oni mają dwa H P. Zrypałem teraz. No nic, no nic. Polecimy i tak, tak. S S Mid. Podjeżdża. O, ja tu już jestem.
I will be heard.
No i G G.
Flash może.
Na tym polega snowballowanie.
I cannot turn back.
Double kill. <laughs> No mercy. Uwaga, S S mid, S S mid, S S mid, S S mid. Re.
Embrace the night.
Okej. To coś mnie pykło!
Co się pykło?
Kurwa! Minion! Już jak kończy się teleportacja, już mam kupować itema!
<laughs>
Tak.
The
O
Co się...
moon is also
nie.
Co się to
light.
O nie.
minion w akcji. Mogę już minion, pozwolisz mi? Dzięki, mordo.
Lol, te sneaky akcje.
Embrace the night.
Kupię sobie to pod attack speed, zobaczmy, jak to działa.
Serio? Na Shaco?
Nie wiem, widziałem, jakiś typek grał tak.
Okej.
We will see.
Let's watch the city burn.
Deny me no longer.
Okej, okay, zużyj... O kurde, jaki to ma zasięg.
Ten damage to jest taki O
Wow!
No more
P shit.
Boże świe... O, idzie...
lies.
<clears throat> Xinuś. <clears throat> No to mordo. No to mordo.
On będzie szedł na swojego reda, ja to chcę wziąć.
Tak, robi tą, robi latarnię tą nową.
Ja to... Ja to chcę wziąć. Ja to wezmę w prawdziwym stylu prawdziwego koksa.
Prawdziwego gówna.
Ej!
Idę z tobą.
Nie, bo on, on poszedł na... Xin poszedł na Darka.
They would not
Tak.
No to idziemy go zgangbanczyć.
listen.
Dobrze.
Czekaj, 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 czekaj na mnie. Chodź, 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 chodź. Jest red? Nie ma reda. Fuck.
Golem robi.
Mhm, dobra, dawaj.
I will be heard.
Czekaj.
Masz.
Dzięki.
Nie masz od razu
No i asystę ma Darius. No i ładnie. To ja puszczę topa w takim razie.
I cannot turn back.
S S mid. <clears throat> On sobie nawet radzi ten.
The moon Also rises.
Nie cofam się, jeżeli mam <clears throat> blue i przewagę i całe, całe H P, to nie muszę się cofać w sumie.
O, red, red się pojawił temu ziomowi. Ja nie mam smite'em za trzydzieści pięć sekund.
On szybko od razu nie pójdzie raczej, myślę.
They could not break me.
Ale to jest potwór. Ja sobie muszę zagrać trochę nią u siebie.
Patrz, robi, robi.
Idę, idę, idę.
My eyes are open.
E, e, Lux też nie ma, uważaj. No, mógłbym asystę. O kurde.
Chosen of the moon. I speak only truth.
No i git, ogarnięte w miarę.
Robimy gang, gangbanga na jej web.
Chcesz? Ona może... No to możemy spróbować.
Okej, Shaco.
Follow no
I teraz.
Może spróbuję jeszcze raz, zrobię jeszcze raz na niego.
false light.
Z was, nie, nie wiem, czy nie zginę, nie mam ulta.
Okej.
Spróbuję się zostawić jeszcze raz na niego.
Okay. <laughs> Myślę, że teraz pójdzie najpierw na wilki.
<laughs> Tutaj jest na krzakach.
Chosen of the moon.
Ale tak porastałem tu. Okej, Shaco. <laughs> Ej! Wykryli mnie.
Dziwisz się? Wow, ten dips.
I speak only truth.
Idę po wielką pałę zaraz od razu, stary. Jak ja to zdobędę.
A, tu jest Xinida.
S S Mid też.
Follow no false light.
Idę znowu do ciebie. <laughs> Kiedy ulti?
Nie mam.
Nie ma Lux, stary.
I cannot turn back.
Idę, idę do ciebie.
Było blisko Lux.
Siemanko.
Bring down the sun.
No chodź, chodź.
O Jezu, nie trafiłem.
Many nie masz, chłopie, co? Trochę chujowo.
No, jak to?
Jezus Maria!
Nie trafia.
Boże!
Jak to nie trafia?
O Jezu.
Nie! Jakie to jest głupa. Dobra, zrypałem.
Boże, jakim jesteś gównem.
No wiem.
The moon also rises.
<laughs> Tak bardzo, że nie wierzę w to.
Dzięki, stary.
<laughs>
Dzięki.
To się nagrywa. To się nie...
To było bardzo dobre.
They would not listen.
Zapomniałem, że to tak gównianie leci.
Tak, tak.
Naprawdę.
No ja ci wierzę.
Ale ten Xin jest taki zgnębiony.
Wierzę go z żarem w dżungli.
Embrace the night.
To jest... Ma tylko tą latarkę jakąś pierdol.
Toż to kurwa jest.
Coś to kurwa jest. Dokładnie.
My eyes are open.
Fajny ten szak.
No, mocny jest.
They could not break me.
O, idę.
Hmm, nie ma. O, będę miał nocą zonię. Lol. Bo sobie też radzi. Lol, te flesze.
I will be heard.
Co tam się dzieje? Biorę jakiegoś pinka. Boże. Jak oklikani. <laughs> Wyklikani tak bardzo mocno. No i dobra, to jest raczej wygrane w takim razie.
Moon also rises.
<clears throat> Mogło wyjść lepiej, gdybym trafił, ale to tak dziwnie idzie.
No to, <laughs> to tak dziwnie idzie.
No to jakieś kupowato się trafia tym.
Chosen of the moon.
No gdybyście się wbili na niego,
They would not
Trochę szkoda,
byłoby miło.
listen.
trochę szkoda mi tego Xila.
Wyrąbany, grał peczempem i myśli, że jest fajny.
Dokładnie. Jebać leszcz.
<laughs>
Dusk approaches.
O, Xin! The fuck? Jest blue?
Nie, chyba.
They could not
O.
O.
Dzięki. I może się... A nie, bo smite'a zużyłeś już. Dobra.
Ja bym zgarnął tą
Czekaj, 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 już idę.
follow no false light.
pułapkę.
dziesięć sekund ulti.
Ja się boję, że ona mnie widzi.
No. A to nasz wart.
Gdzie ten wart poleciał? <laughs> Tak, że...
Dobra, chodź Mideckiego.
I cannot turn back.
Oni se poradzą.
Czy ja zarzucę tam klona? Że niech zmarnuje stuna. Przecież to chuj.
Blind to the truth.
Tibbers. Hej.
Dobra, dobra.
<laughs> Jak, jaki hejt na ciebie.
Zagrać go.
Only
Zagrać go.
<laughs> Tak bardzo cię nie lubi. Dobra, chodź smoka. Masz smite'a?
Zrobię sobie blue najpierw.
Mhm. Ja tutaj czekam w takim razie.
embrace the night.
Mm, nie zrobi.
I will be heard.
Ten Derek dobry jest.
No, ogarnię całkiem.
Jest okej.
U! Auć. <laughs> No to luks.
My eyes are open.
Mam dość mało H P, ale możemy... Aha, okej.
Nie wiem, czy zrobimy.
W takim razie zrobię sobie tego golem z... Wow, szybko idzie. Ty, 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 ty. Ty, ty, ty. W sumie mógłbyś sam zrobić tego golema. Znaczy, Boże, smoka. W sumie całkiem easy. A dobra, mam kasę, to home guardy sobie kupię i się teraz farmię.
Chosen of the
Jest git. Ty, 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 ty. Może coś pogramy więcej w takim duo.
The moon also rises.
Jak mamy... <laughs> Jak ty go klepiesz? Jeżeli mamy możliwość i... I w ogóle... W ogóle Shaco Pro, w ogóle...
Follow your
Oni nie wiedzą, z kim grają. <laughs>
Dokładnie.
I will be heard.
No tu jest ich więcej trochę.
Wezmę topa.
Okej.
Kurwa, prawie mnie zgarnęli, widziałeś to?
No prawie cię zbił, no.
Trochę, spa trochę spanikowałem, bo Akali się na mnie rzuciła, że rzuciła ulta, w tym razie ulta tylko nie wpadła we mnie, nie spakowała.
I cannot turn back.
Ale mnie laguje trochę, stary. Ale, ale, ale dobra, bo tu jest w trójkę gramy.
Dusk approaches.
Smok. Bo nie zrobimy go w końcu, a to jest... Są pieniążki zawsze. No to mordo. O, dobry ult.
Embrace the night.
Ale razem po prostu trzeba coś zagrać.
They would not listen.
Ubić ich i będzie spokój. Dragon Free, no właśnie, no.
Ej, po co te nerwy? Ja tu się zbieram na
Może lubię.
I speak only.
statika, spokojnie.
Nie idziesz boterka jednak? O, fajnie, ten lag.
To chyba nie nasz. Przynajmniej kręga.
No nic nie widzę, no.
My eyes are open.
Idę na tego waszego kurwa dragona.
Jej!
Zgramy tego Xina, jak chcecie, to chuj. Ma połowę H P. Jest, siedzi na swoich wrejfach.
Ty, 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 ty. Jak wy go tutaj?
Ignorant thrall.
Chlapu, chlapu. Tutaj.
Nie. I co dalej, mistrzu?
No, czekamy. <laughs> O, patrz.
Kurwa.
I robimy...
Tylko nie.
I tu, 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 tu.
Break me.
Tak bardzo. O to, o, no i o to mi chodziło, no.
This is necessary.
Tak. <laughs>
<laughs> Cicho! Ale mi F P S stary spada, nie, nie gram Nexa chyba.
Hmm.
Dobra, to chyba G G już jest na pewno. Znaczy chyba na pewno. Report Xin Aggressive. Dobra, w takim razie bierzemy Reda.
Dusk approaches.
Nie, red jest zebrany już.
Okej.
Przed, ja ją zabierałem.
O nie mam many. Co to za niespodziewajka. sześćdziesiąt pięć many to aż zabiera.
Chosen of the moon.
Rampage. No ogarniają, całkiem fajnie. Prawie na całego Abyssala, a Abyssal się przyda, bo mają dwóch A P, nawet trzech. <laughs> zero sześć Ejni. No trochę zgnębieni, no nie powiem, że nie. No okej.
I will be heard.
Lecimy. W sumie on też klepie trochę.
Ale po co te nerwy, Xin?
<laughs> S S, zaraz dostaniesz od Lux.
The moon also rises.
Naprawdę.
<gasps> Kryt mu wszedł!
Naprawdę.
Ten kryt! Nie, żebym kur robić, zanim nie dostał kretem zdążę.
Ten z dwóch procentów?
Z tych nie wiem, kurwa, ale kryt mu wszedł, taki patrzę, za sto osiemdziesiąt, to ja... Złapałem się aż kurwa za krzesło.
A? Nie spodziewali się, że będę miał pinka. O, no nie trafiłem. To jest gówniane. <laughs> Idę się powiesić.
<laughs> Jesteś gówniany.
Mam. O to mi chodziło. Chciałem asystę mieć.
My eyes are open.
O mordo.
Muszę napisać do Riotu, żeby sprowadzić coś takiego, że to Shaco za ulti za szybko, za długo trwa. Zanim on się sklonuje, to jest kurwa masakra. Tak to bym się sklonował w krzakach, pobiegł dalej, jakbym biegł sam.
Aha.
I o to mi chodziło, ale kurwa on tak szybko trwa, że zdążył wejść w krzaki na spokojnie.
Follow no false light.
Idę sobie bota wziąć.
On robi sobie kurwa golemsy. Jest blue.
No się robię. Trochę mi to zajmie, ale...
Zgarnij mu, ja pójdę na blue i od razu skoczę na jego rada.
Bring down the sun.
Stary, wszystko jest normalnie taki timer.
No stary, wszystko... No... Ten Xin po prostu... To jak, jak, jak ja gram właśnie z jakimś junglerem i ktoś mi tak zepsuje dżunglę, to ja po prostu już odpadam, to jest straszne.
No.
To jest najgorsze i on jeszcze w ogóle trinitkę robi. No to nie jest w sumie złe, ale na ten team, co my mamy, to powinien jakiegoś Omena polecieć.
I speak only truth.
Dobra, smite mi stoi za dziesięć minut. Fu, dziesięć sekund.
<laughs> dziesięć minut, fight! T O P jakieś kurde cooldowny.
A.
W którym my sezonie gramy, bo nie wiem.
Mi się wydaje, że...
Czwartym.
I cannot turn back.
Okej. Jakoś dziwnie, stary.
Night approaches.
O, jest Xin. O, ty śmieciu jebany, teraz ja cię zniszczę.
U, Akali trzydzieści cztery farmy, no to też nie jest zbyt dobry wynik. My tutaj wszyscy mamy całkiem dobrą farmę. Dobij go tam. I dobił. <laughs> No i dobił, no. Okej,
Embrace the night.
okay, myślę, że teraz surrender poleci. Oni tego Dariusa nie mogą zabić, coś nawet. A co, tak sobie myślę o D F G. No, Dianie. O, siemanko. Tu, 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 tu.
They would not listen.
Red zaraz powinien być.
U.
How about no? O, o, o.
O, te traf. Tak, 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 tak. Co? Co ja mówię?
My eyes are
No nawet patrz, ale nawet na Goldzie wiedzą, że pinki trzeba brać na te, na Akali. To się rzadko zdarza, <laughs> serio.
Dusk approaches.
Boże, że gnębią ją. Tak bardzo.
Ja takie dwa, jeden, trzy.
Deny me no longer.
O, jest i red.
Uhoho. I know. No co ona ma? No nie, nie jest aż tak źle. Ja mam blue, więc mogę sobie tutaj pospamować troszkę.
I speak only truth.
O, kogo on tam trafił?
Wyślę im klona! Tu, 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 tu.
Podrzućcie im świnie!
Rising up.
Podrzućcie im świnie, dokładnie. Podrzućcie. Ojejku.
Dobra, w dupie z nim.
I will be heard.
Niech sobie ucieka.
Ten Taric jaki zawzięty. A co w ogóle zrobiła? Skoczyła tam do nich na kurwa kozaka.
I cannot turn
Taric go klepie w ogóle tam.
Karik agresywny. Nie ma, że boli.
Wow.
Na łazarskim terenie nie jest kolorowo.
Follow no false light.
Jesteś tutaj?
Ta, idę. Powoli. Nie no, aż tak szybko nie przyjdę, ty. A zajeba ci w łeb, ty.
The moon.
<laughs> No i zajebał.
Teraz musisz uciekać, bo ja ci nie pomogę, stary. Hu, jeszcze przyszedł.
Zabij!
Zginie.
No i kurde, a nie jakieś tam kanapeczki.
O chuj, to zginę. Szybko, pięć, cztery.
Au, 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 ała, ała, tato, tato. Nie!
Poszło!
Jak on to zrobił?
O kurwa, nie skoczyłem na ścianę!
<laughs>
Prawie dostałem wszystkim.
Jak on to zrobił?
I napierdala w to F.
<laughs>
Takie klik, to będzie powtórka, takie klik, klik, klik.
Ale kto?
Ty.
Ale co ja zrobiłem?
Zacząłem się napierdalać, no, słyszałem tylko takie czyk, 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 czyk.
<laughs> To było bliskie śmierci całkiem.
They could not break me.
O, siemanko.
Ale stary, ja myślę, że dostałem tym, bo mi tak...
Też.
Flash, flash, flash! Tak mnie zlagowało? Przeżyłem. <laughs>
Umarłem, ale przeżyłem.
Ale przeżyłem. Boże, jakie playsy się tu dzieją, proszę państwa. Co z tego? Nikt już tego nie pamięta, co zrobiłem na początku <laughs> praktycznie. Chodź, mój duo partnerze.
Embrace the night.
Idę, czekaj.
Aż mi się gorąco zrobiło.
They would not listen.
Dobra, tańcz mu, bo ja nie mam jakiegoś spellvampa żadnego. Okej. To i co, idziemy gnębić.
They could not break
Tym, tym, tym.
A po prostu bym puszował, bo to się będzie ciągnąć jak krew z masła, znaczy z nosa.
Tym. Tym, tym, tym.
Mhm, okej. <laughs>
Blind to the truth.
No to puszujemy, no.
No to puszuję. Jak mi się ten lag uspokoi trochę, to te F P S-y i w ogóle, to nagramy może trochę więcej sobie tych... Hmm.
No tak.
Nie, w sumie, skoro tutaj niby w tej, w tej mecie są dobre te właśnie mobilne, to czemu Diana nie jest grana?
My eyes are open.
Te dwa desze, jak trafi? Kurde.
They would not listen.
Wow, ten dips.
Embrace the night.
Czekoladkę zabija. <laughs> Pa, będzie Tibbers, We, wejdzie Tibbers chyba na...
Czekolada.
O, no i, no i wszedł. Co to był za Tibbers w ogóle?
The moon also
Nie wiem, hiper z dupy.
<laughs> Zdping. Dobra, ja się cofnę. Po jakieś rabadaba. Chyba że oni chcą zginąć jeszcze? Chodź.
I speak only truth.
Jezus Maria. dziewięć zero dziewięć. Mogę tak skończyć. To poddajcie się, Boże, nie rozumiem tego. Finish it. Skoro... Faster.
I will be heard.
Oni już chyba naprawdę nie chcą grać tej gry.
Wow. Okej, także G G to było duo z Zalechem. Bardzo dawne na, na Goldzie, nie, Silver dwa oraz Silver jeden. Nie, Silver dwa i Silver trzy, tak?
O nie.
Tak czy nie? No tak. Okej, okay, ja użyję w heala, żeby szybciej przybiec tam do was.
No more lies.
Można coś jeszcze złapie? No ale jednak się nie złapałem, więc był ze mną Zalech.
Aj. Siemanko.
To było duo na Silver dwa i trzy. <laughs> O, przy, przybiegłem, patrzę.
Bajo.
<laughs> Siemanko.